Kto z Was czytał książkę pod tytułem Pomoc domowa Fridy McFadden? Ja niestety jeszcze nie. Ale obejrzałam film Pomoc domowa, którego scenariusz jest oparty właśnie o tę książkę. I zdecydowanie ta książka znalazła się teraz na moim <laughs> to be read i będzie czytana. Ale w tym podcaście opowiem Wam o filmie. Reżyserem jest Paul Feig, natomiast główni aktorzy to Sydney Sweeney w roli Millie Calloway, Amanda Seyfried w roli Niny Winchester i Brandon Sklenar w roli jej męża Andrew Winchestera. No i tak, powiem Wam, że miałam dosyć wysokie oczekiwania względem tego filmu i w sumie się nie zawiodłam. Oczywiście tutaj na razie bezspoilerowo, ale będzie też segment, w którym będę omawiać poszczególne sceny z filmu. Także zostaniecie ostrzeżeni przed. Pokrótce. Millie Calloway to dziewczyna, która skrywa tajemnicę. Musi znaleźć pracę. No i próbuje właśnie zatrudnić się jako pomoc domowa u małżeństwa Winchesterów. Przychodzi na rozmowę, która wydaje się być całkiem fajna, a pani domu, czyli Nina Winchester, to taka idealna żona. Taka, wiecie, housewife. No i oczywiście gatunek tutaj to jest thriller, więc możecie się domyśleć, że nie będzie tak pięknie i ładnie, jak się na początku wydaje, ale w tej sekcji nie mogę nic więcej powiedzieć o fabule, bo właściwie wszystko inne już będzie spoilerem. Więc powiem tak, moje ogólne wrażenia co do tego filmu, no genialna gra aktorska, ale nie oszukujmy się, z taką obsadą ciężko byłoby to spieprzyć. Bo oni doskonale wiedzą, co robią, są utalentowanymi aktorami. I naprawdę dostali według mnie bardzo spoko scenariusz. Nie wiem, jak to się ma do książki oczywiście jeszcze, ale na kanale Raj Książek na YouTubie pojawi się takie porównanie, jak już przeczytam. Na pewno aktorzy świetnie oddali różnego rodzaju, a mamy tu cały wachlarz emocji po prostu, swoich postaci. No i ja im uwierzyłam. To nie było jakieś przerysowane, chyba że były takie momenty, gdzie to powinno być przerysowane, no to wtedy tak. Ale oprócz tego to wszystko wydawało się takie płynne i naturalne. Początkowa sielanka zaczyna wzbudzać dosyć duże napięcie i trzyma nas w takiej niepewności. Próbujemy się domyślać, o co tu w ogóle chodzi, kto tutaj jest tym złym.
Dajemy się wciągnąć w taką lawinę wydarzeń, która pochłania nas tak bardzo, że ciężko jest analizować jakieś takie może poboczne aspekty, gdzieś tam wskazówki, bo po prostu chcemy być z tymi bohaterami tu, teraz i obserwować uważnie, co się dzieje. Ja nie mogłam oderwać wzroku od ekranu i nie chodzi tylko o piękne aktorki i przystojnych aktorów, ale przede wszystkim o ten taki magnetyzm wychodzący z ekranu. I to poczucie takiej, wiecie, ostrożności, że siedzicie i wiecie, że coś musi się zaraz wydarzyć i czekacie, żeby tego nie przegapić. No i też, żebyśmy się nie zmęczyli za bardzo, jest to przerywane takimi momentami troszkę bardziej swawolnymi, że tak powiem, z genialną według mnie muzyką. Jakby ta muzyka naprawdę robiła robotę i były tu na przykład piosenki Lany Del Rey, która tak odrywała nas od tej ciężkiej atmosfery i wprowadzała trochę takiego powietrza. Według mnie cała fabuła jest naprawdę fajnie wykreowana, jest zawiła, ma sens i jest fajnie poprowadzona, ale no ujęłabym tu trochę punkty za zakończenie. To po prostu troszkę za łatwo się rozwiązało. I to w zasadzie wszystko, co mam do powiedzenia w tej sekcji bez spoilerów. Oceniłabym film na takie 7,5 na 10. Myślę, że to jest naprawdę spoko ocena. Takie jest moje odczucie. No ja wyszłam z kina zadowolona, usatysfakcjonowana. I to wyłącznie przez to zakończenie jest mniej. Także polecam i tak jak mówię, przypominam, nie wiem jak to się ma do książki, dopiero to będę sprawdzać. I tutaj, uwaga, spoilery, zaczynamy sekcję, gdzie omawiamy film stricte wydarzenia. Więc jeśli nie oglądaliście i nie lubicie spoilerów, to wróćcie po seansie. I od razu zacznę od ciekawostki, że w sumie książki mają 3 części. Wydaje mi się z tego, co czytałam opisy, że ten moment, gdzie film się kończy, u tej drugiej jakiejś tam pani, u której Millie ma pracować jako pomoc domowa, już w innym sensie, to będzie fabuła drugiej części, właśnie w tamtym domu. Więc jestem naprawdę ciekawa i chętnie sięgnę po te książki. No i teraz tak. Ojojoj, ile oni musieli zapłacić Michel Moran, żeby on zagrał ogrodnika w tym filmie. Bo troszkę ten wątek z ogrodnikiem mnie może nie irytował, ale uważam, że nie był jakiś super przydatny ani uzasadniony. Jakby okej, on niby zauważył tę sytuację, którą jego siostra tam przeżywała i się poczuwał odpowiedzialny, ale no było to troszkę naciągane. Plus od razu moja uwaga, Może tak od końca zacznę, ale słabo ten ogrodnik posprzątał po sobie, w sensie po Ninie tak właściwie, a tak właściwie po Mili. Po prostu myślałam, że to ciało tak jakoś, nie wiem, zniknie, rozpadnie się na jakieś części, nie wiem, znajdzie się za 2 lata gdzieś w morzu czy cokolwiek, no bo nie oszukujmy się, ale było oczywiste po autopsji, jeśli ktoś zrobił tę autopsję, a zrobił, że to nie jest wypadek i to nie jest upadek ze schodów, jakby dziewczyny, come on, on miał wybitego zęba, w sensie wyrwanego niby, mnóstwo śladów walki, co okej, jeszcze przez upadek dało się wytłumaczyć, ale na litość boską wy mu wbiłyście nóż w szyję. I to właśnie są te minusowe punkty ode mnie, że akurat, cóż za przypadek, tak się magicznie stało, że policjantka, która przyjmowała to zlecenie, to jest siostra Kathy, która również padła ofiarą tego mężczyzny. No i miałam takie, nie no bez kitu, serio? Moim zdaniem mogli po prostu zrobić coś innego z ciałem, nie wiem, rozpuścić w kwasie, cokolwiek, żeby no jednak nie wzbudzać tych podejrzeń i żeby nie wyszło na to, że właśnie wariatka Nina, czy że kobieta, która była na odsiadce Millie, to zrobiły, są za to odpowiedzialne. Może byłoby tak, gdyby zniknął, może dlatego nie chciały tego robić w ten sposób, ale z drugiej strony trup z raną kłutą w szyi też nie jest pomocny w ich sytuacji. Więc moim zdaniem no tutaj zakończenie bym zmieniła po prostu. Natomiast bardzo mi się podoba to, jak Amanda Seyfried zagrała Nina Winchester i naprawdę ona oddała tę taką psychozę, nawet nie którą bohaterka miała wmawianą, ale może trochę w którą bohaterka popadła przez te wszystkie rzeczy, które robił jej mąż. Fajnie, że właśnie tutaj mieliśmy niby tę Millie, która poszła siedzieć za zabójstwo, więc o, może to ona będzie powodowała jakieś tam wypadki w tym domu. A później się okazuje właśnie, że jest to ta żona. I moim zdaniem to było całkiem, całkiem fajnie zrobione scenariuszowo po prostu. I faktycznie gdyby się tak skończyło, że to jest ta żona, to byłoby okej, to byłby fajny film, ale tutaj z tym twistem, że a nie, to jednak mąż, też wyszło jeszcze lepiej według mnie. I faktycznie były jakieś takie, wiecie, wskazówki dla nas. Takie, że to się nie wzięło tak totalnie z powietrza, ale widzieliśmy te sygnały, widzieliśmy, jak ta teściowa się odnosi do niej, jak ją nazywa niezdarą i tak dalej. Widzieliśmy, jak ten mąż już... Ja na to zwróciłam uwagę przez odrosty właśnie, bo on już kilka razy tam powtarzał, że właśnie, że no, gąska musi sobie zrobić odrosty i bla, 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 jak był niby w tym szczęśliwym małżeństwie. I już miałam takie mhm. No i jak już Millie potłukła ten talerz, to już było oczywiste, że okej, teraz lecimy, teraz się zaczyna. Także no całkiem fajnie, podoba mi się też to, że właśnie myślałabym, że Millie ucieknie po tym, jak już uwięziła Andrew na tym strychu, a ona nie, ona poszła w to dalej, chciała się troszkę zemścić i też pokazała nam, że tak naprawdę no nie tylko Andrew jest tu popieprzony w tym filmie. I za to właśnie lubię tę pomoc domową. I zakończenie, nawiązanie do tytułu fantastyczne. Pomoc domowa, którą wynajmujecie, żeby pozbyć się męża przemocowca. Nie dziwię się, że powstały dwie kolejne książki, bo myślę, że tutaj mogłoby powstać i 20 kolejnych niestety. Jestem ciekawa, czy powstaną też kolejne filmy. Chętnie zobaczę, jeśli tak. Tak jak już wspominałam, film oceniam na 7,5 na 10. No i głównie tutaj minusiki lecą za to zakończenie, które wcześniej omówiłam. Dziękuję za odsłuchanie, zapraszam na kanał Raj Książek, ponieważ niedługo pojawi się tam właśnie porównanie filmu z książką bądź recenzja książki. No i do usłyszenia w kolejnym podcaście.